Witajcie, z tej strony Michał Longtime. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak zwiększyć liczbę FPS w Counter-Strike Global Offensive oraz dowiesz się, albo nie, niech to będzie niespodzianka. Wielu z Was szuka sposobu, jak zwiększyć liczbę klatek, czyli tak zwanych FPS w Counter-Strike. Jednym ze sposobów jest dopisanie komendy, która umożliwi nam korzystanie z innej wersji sterownika DirectX. Spokojnie, zmiana, jaką Wam pokażę, jest w pełni odwracalna poprzez dwa lub trzy kliknięcia. Komenda, o której już wcześniej wspomniałem, została udostępniona przez Valve przy okazji ostatniego update'u, w którym to została zmieniona ekonomia gry wraz z dodaniem Prisma Case. Okej, ale do rzeczy. Co trzeba zrobić, aby mieć więcej FPS? No i co z tym bonusem, o którym wspomniałem na początku odcinka? Po kolei. Pierw FPS-y. Na początku klikamy prawym na ikonkę Steama. Wybieramy Biblioteka. Następnie na Counter-Strike Global Offensive klikamy prawym klawiszem myszki. Wybieramy Właściwości. W zakładce Ogólne klikamy Ustaw opcję uruchamiania. Naszym oczom ukazało się okienko, w którym to jest linia poleceń z parametrami, które są używane do startu Counter-Strike'a. Ustawiamy się za jednym z którychś poleceń, na przykład za No Browser. Oczywiście Wy możecie mieć tam pusto, ja akurat mam takie komendy, a nie inne. Każdy powinien mieć coś innego tam. No i wpisujemy komendę -d3d9ex. Gdy już to zrobimy, klikamy OK. Zamykamy wszystkie okienka. No i to tyle. Oczywiście doradzam restart komputera po tej operacji, ponieważ komenda nie zawsze łapie od samego początku. I to tyle. Od tej chwili powinieneś zauważyć wzrost w FPS-ach. Oczywiście działa to na większości maszynach. Są przypadki, że nie widać znacznego przypływu klatek na sekundę. Natomiast bonusem, o którym zajawiłem na samym początku, jest fakt, iż po wpisaniu tej komendy, na przykład gdy jesteśmy w trakcie gry, a z jakichś powodów musimy naszą grę zminimalizować, to przed wpisaniem tej komendy powrót do gry trwał wieki, niejednokrotnie ponad 15 sekund, co jest nieakceptowalne, gdy gramy na przykład mecz turniejowy. Po wpisaniu tej komendy nasz CS będzie wracał z trybu zminimalizowanego o wiele szybciej. U mnie jest to mniej więcej 2-3 sekundy.
Zresztą dopiszcie sobie sami tą komendę i sprawdźcie. Jeżeli moje rady okazały się pomocne, zostaw suba, koniecznie z dzwoneczkiem oraz zostaw lajka dla zasięgu, a jeżeli dodatkowo podzielisz się w komentarzu, jak to u Ciebie podziałało na Twojej maszynie, to będę niezmiernie wdzięczny. No i to tyle. Trzymajcie się. Cześć!
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.